Sekundkę. Panowie zostaną wyproszeni, jeszcze jedno słowo. Dobrze, panie Charles Bain, ja, Tuco Salamanca, zastępca szefa Los Santos Police Department. Na podstawie artykułu sto dziewiątego, sto dziesiątego, sto jedenastego a sto dwunastego Konstytucji Stanów Zjednoczonych Ameryki oraz przepisów odrębnych stanu Los Santos za popełnione przestępstwo ciężkie w postaci morderstwa komendant Aleksy Wolf oraz uczestnictwa w atak podczas ataku na komendę Mission Row w dniu dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego roku w imieniu i za pełnomocnictwem Sądu Najwyższego i Rady Stanu Los Santos skazuję pana Charlesa Baina na karę śmierci przez rozstrzelanie. Proszę księdza o wykonanie ostatniego namaszczenia skazanego.
Dawajcie tym plutonem.
Jeszcze nie, jak wywołam.
Niech ta woda przypomni nam przyjęty chrzest i naszą przynależność do Chrystusa, który nas odkupił przez swoją mękę i zmartwychwstanie.
Oho.
Drodzy bracia i siostry, nasz Pan Jezus Chrystus, który tyle dla nas wycierpiał, jest obecny wśród nas, zgromadzonych w Jego imię. Niech sprowadzi kapłanów Kościoła, by się modlili nad nim i namaścili go olejem w imię Pana.
Nikolaj, przesuń się trochę, bo będzie zamknąć drzwi.
Modlitwa pełna wiary będzie dla skazanego ratunkiem i Pan go podźwignie, a jeśli by popełnił grzechy, będą mu odpuszczone.
Ja myślałem, że tam chłopca na gitarze gra, ale to nie ta gitara.
Dlatego dzisiaj przychodzę jako kapłan Kościoła, aby się modlić nad tym osadzonym i namaścić go poświęconym olejem. Poprosiłbym o wystawienie dłoni.
Ogólnie to jeszcze na rozstrzelanie będzie piętnaście osób, więc spokojnie. Nie, nie będę wam spoilerował więcej.
Nie no jak?
Co?
Bez spoilera to nie ma
Co myślicie? Wszyscy są moi.
Przez to święte namaszczenie niech Pan w swoim
co oglądać. To trzeba spoiler.
Wszyscy są moi.
nieskończonym miłosierdziu wspomoże Ciebie łaską Ducha Świętego. Pan, który odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie podźwignie. Módlmy się. Prosimy Cię, nasz Odkupicielu, poprze- pokrzep łaską Ducha Świętego Charlesa, odpuść mu grzechy.
Przedtem mi fajnie wyszło. Przedtem mi fajnie wyszło, jak tak zostawiłem to. Ale... No tak, ale no fajnie to wyglądało. Fajnie to wyglądało, wyszło tak jak w sprzęcie.
Oddal od niego wszystkie cierpienia. Przywróć mu pełne zdrowie duszy i ciała, aby nabrał sił do pełnienia swoich obowiązków, który żyjesz i królujesz na wieki
Myśleliście, myśleliście o tym, myśleliście kiedyś o tym, żeby się przebranżowić?
Nie, nie, bez kasku, ja wolę ten sen.
wieków.
Ten sen jest śmieszny.
Amen.
Amen.
Niech Bóg Ojciec udzieli Ci swojego błogosławieństwa, a Duch Święty oświeci Twoje serce i zawsze Cię prowadzi.
Nie, nie pamiętam też A egzekucji? Zgadza się, potwierdzam.
Niech Pan osadzony ucałuje teraz krzyż.
Ty, ogólnie powiem tak, jak ktoś z was, jak ktoś z was powie kurwa S łatwo z frajerem, to naprawdę będę szanował do końca życia.
Niech wszystkich tu obecnych błogosławi Bóg Wszechmogący.
Ale no, nie będziesz szanował, raz to już nie będzie.
Amen.
Szacunkiem.
Dobra, ale od razu po ostrzale.
Pluton egzekucyjny do nakazanych czynności.
Pluton, w lewo, zwrot!
Hoffman, uspokój się. Jesteś niemożliwy nawet na zabójstwie.
Pluton, w lewo, marsz!
dziesięć dwa. Musisz pieprzyć?
Pluton, stop! Pluton, w prawo, zwrot! Czy oskarżony życzy sobie opaski na oczy?
Nie.
Ready weapons? Aim! Fire! Pluton, spocznij! Pluton, w prawo, zwrot! Pluton, naprzód, marsz!
Bardzo proszę medyków o stwierdzenie zgonu.
Ale oro. S. Ale oro.